Wataha Królestwo Szotów. No, nieźle. Kurde, a co z tym dubielem?
Mówiłem 2 dni temu, że jest kiepsko, to teraz <laughs> jest jeszcze gorzej. Przysięgam, że jedyne co mi zostało, to już się tylko śmiać z tego, co się dzieje obecnie w moim życiu. Ale
Jakby kurierem była kobieta, to by im się obwody przepaliły, już by nie wiedzieli, co powiedzieć.
nie jest za ciekawie. <laughs> W sensie sporo rzeczy naprawdę się skomplikowało. <laughs> Ej, ale już przynajmniej mniej widać, że mam mordę obitą. Tu, no na uchu.
Po mnie też już w ogóle nie widać, że mam mordę obitą. <laughs>
Ucho wciąż jest czarne, ale jest już okej. A może
Pozdro od Kamilowski. Dziękuję, Kamilowski, również pozdrawiam.
nie jest tak źle. Albo może mam jakąś dwubiegunówkę czy coś, ale <laughs> nie jest najlepiej, ale nie jest też tak źle. W sensie, żebyście
Ten jak trzyma, nie? Nie wiadomo, o co chodzi.
się nie martwili, nie? Najważniejsze to, żeby w życiu wychodzić z założenia, że wszystko jest po coś i wtedy życie staje się piękniejsze.
Co się stało? Kontuzja jakaś? O co chodzi, Marcinie?
Więc na pewno te wszystkie przykre sytuacje były po coś. To wiecie, to ja już
Przecież ona mu zaoferowała, że zapłaci mu za wniesienie tego towaru. Za darmo tego nie wymaga od niego. Ej, ale on wciąż może odmówić. Jak mi na przykład ktoś powie, ej, mam 10 tysięcy, jak skoczysz z mostu, to ci dam 10 tysięcy, to ja dalej mogę powiedzieć nie, nie chcę. A, <laughs> kurwa, zdziwiłem cię, co? Co z tego, że mu proponowała hajs? Wciąż gość ma możliwość odmowy.
mam też zmęczenie materiału. Po prostu jak człowiek siedzi i się martwi niektórymi rzeczami, to później takiej głupawki dostaje, ale po przeanalizowaniu tego doszedłem do wniosku, że jednak nie jest tak źle, jak mówiłem na początku, mimo że nie mówiłem, o co chodzi. <laughs> Więc no. <laughs> Dobranoc, moi kochani. Takie podejrzenie, że mój dietetyk to chyba nawiązał współpracę ze piątnicą, bo na śniadanie mam skyr. Na podwieczorek mam skyr.
Ja też nakurwiam same skrybie.
Bo kurwa, ja jestem dietetykiem Dubiela. <laughs>
Codziennie mam skyr i wszyscy w klubie też chodzą ze skyrem. O co chodzi?
Bo wszyscy ode mnie ściągają.
Tak już pomijając wszystko inne, to jak nie kochać mojego dietetyka, jeśli moje śniadanie wygląda tak?
Polish YouTube Iceberg. Dobra, wjedźmy w ten film.
I podobno jeszcze jest zdrowe. Tego akurat jeszcze nie potwierdziłem, ale <laughs> chyba tak. Chodzisz do dietetyka, a dietetyk ze skyrem! No tak, jakże z czymś innym.
Nie będzie mnie w internecie jakiś czas, nie miejcie pretensji, muszę powiedzieć chwilę sam ze sobą. Znaczy Dubiel wydał mi się jakiś trochę taki dziwny na spotkaniu, tam na Fame MMA, ale ja go ogólnie słabo znam, nie? Ja go widziałem chyba trzeci raz w życiu wtedy, albo drugi nawet, nie trzeci, bo jeszcze go na Fame MMA na konferencji widziałem. To trzy razy się z nim widziałem, więc ciężko mi oceniać. Ale wydaje mi się zagubiony. Ale też pomyślałem, że może po prostu taki jest, taki ma styl bycia. Nie wiem, życzę wszystkiego najlepszego ogólnie. Ale też wrócił z podróży. Ja na przykład zawsze jak wracam z podróży, to mi się odechciewa wszystkiego, bo podróżując jest fajnie, a później wracamy do tej codzienności.
Podczas zamawiania.
MC, co ty mówisz? A, że w systemie i by wtedy nie mógł odmówić, a może i tak. Ja nie wiem, nie znam się. Nisną się.
Wataha najlepsza wpłacił 10 zł. Myślisz, że Dubiel ma jakieś szanse z Błońskim?
Kurde, nie wiem, wiesz? Bo ja nie wiem jaki, czy Błoński, czy zrobił postępy, bo w moim pojedynku to nie, on nie był w stanie nawet pokazać niczego, bo ja dawałem się obijać i nic tam jakoś nie sprawiłem mu żadnych trudności. Więc tak do końca to nie wiadomo, czy on zrobił jakieś duże postępy, czy nie. Na pewno zrobił, ale nie wiadomo jakie, no bo ja to tam wszystko na ryjec przyjmowałem. <laughs> Więc no, tak średnio. Kurczę, Lexy 1,5 miliona. A co ona ma w tym swoim sklepie? Lexy Shop. Babene by Lexy. Aha. Podobno dużo hajsu ciągnie z tego sklepu. No ciekawa osoba z tej Lexy, ale kompletnie nie w moim typie. Dlatego ja to też tak z przymrużeniem oka patrzę na Dubiela i Lexy, jak są razem, bo wydaje mi się, że ona też nie jest w jego typie. Bo Lexy jest trochę taka Takie ciepłe kluski. Tak mi się wydaje, że jej brak takiej nerwy życiowej odrobinę. <clears throat> Ale mogę się mylić, ja ją słabo znam.
Xpem wpłacił 10 zł. Na nowe CGM polecamy Dexcom G6.
Tak jak wiecie, z wszystkimi ja normalnie gadam, nie? Jak ten Alexis taka... Nie, nawet jak ją widziałem na tym Fame MMA, to ona tam uciekała przede mną. Chuj wie, o co chodzi. <laughs> Dziwne. Jakbym kurwa trendowaty był.